I tym pięknym, białym, wiosennym kwiatem witam Cię. Czy wiesz, co to za roślina, która ma takie przepiękne kwiaty? Tik-tak, tik-tak, tak, tak, to są przebiśniegi. Dzisiaj będzie o przebiśniegach, będzie o innych zwiastunach, kwiatowych zwiastunach wiosny. Za chwileczkę wszystkiego posłuchasz. Samodzielnie dzisiaj, jak widzisz, wykonujesz zadania w podręczniku, w kartach ćwiczeń oraz w zeszycie w linię. To takie polonistyczne rzeczy i samodzielnie zrobisz również wklejkę numer 7 w zeszycie do matematyki. Tam trzeba tylko troszkę pomnożyć, pomnożyć, pomnożyć. O, właśnie tak. O, właśnie o tą wklejkę mi chodzi. A wspólnie podczas lekcji online robimy dzisiaj matematykę. Przygotuj sobie to, co widzisz na ekranie. I bardzo proszę, miej to przygotowane, żeby znowu nie było chodzenia, szukania i gmerania, szperania. A teraz zaczynamy. Otwórz podręcznik i do roboty. Podręcznik to dzisiaj strona 38-39. Wczoraj rozmawialiśmy troszkę o tym, co się zawsze dzieje na wiosnę. Pamiętasz? I niektórzy z Was powiedzieli, a nawet zapisali w zeszycie, że zakwitają kwiaty. Rośliny zakwitają i mają kwiaty. Te kwiaty, takie pierwsze, pierwsze wiosenne, masz na zdjęciach w swoim podręczniku. Ja tutaj oczywiście nie będę Cię przepytywać w nocy o północy, pokazywać zdjęcia krokusa i pytać, czy to na pewno jest krokus? Chociaż może jest to jakiś dobry pomysł. No nie, jednak w nocy o północy wolałabym pospać. Myślę, że Ty też. Ale spróbuj zapamiętać, jeżeli uda Ci się chociaż jeden kwiatek z dzisiejszej lekcji zapamiętać i odnaleźć go na działce, w lesie, w parku, może pod blokiem, może masz swój własny ogródek w domu, przy domu i odnajdziesz i podasz właściwą nazwę tejże rośliny, będę bardzo zadowolona. Przeczytaj proszę wiersz, którego jak widzisz u mnie nie widać, ale u Ciebie w podręczniku on jest na pewno, na stronie 38. To jest wiersz pod tytułem Wiosna pani Barbary Lewandowskiej. Przeczytaj go sobie uważnie, ponieważ będzie Ci potrzebny do wykonania zadania.
Ale zanim zadanie, to najpierw chwila o tych roślinach. Zaczniemy od bohatera dzisiejszego dnia. Bohaterem, który będzie się przewijał na planszach, który się przewijał na planszach na początku naszego filmu, to jest przebiśnieg. Przebiśniegi to są takie piękne, białe kwiaty i rzeczywiście nazwę swoją mają od tego, że przebijają śnieg, pojawiają się pierwsze w momencie, kiedy jeszcze na ziemi leży śnieg, one już wychylają swoje główki. Rosną na wysokość maksymalnie 30 cm. Jeśli masz w pobliżu linijkę, to sobie możesz zobaczyć, jak maksymalnie, czyli najwięcej, mogą urosnąć. Przebiśniegi wyrastają z cebulek. Mają sinawe liście oraz wiotką, taką delikatną łodyżkę, na szczycie której rozwija się taki dzwonkowaty, pachnący kwiatek. Rosnące kwiaty przebiśniegów potrafią otwierać się i zamykać w zależności od temperatury. Występują one dość rzadko w niższych partiach Sudetów i Karpat, a także na nizinach i wyżynach południowej Polski. Przebiśniegi są jedną z najbardziej niszczonych roślin wiosennych. Niestety, są masowo zrywane i sprzedawane na targowiskach. Ludzie się cieszą, że wreszcie są jakieś kwiaty i niestety, niestety, tak traktują piękne przebiśniegi. Nie bądź takim człowiekiem. Niech sobie przebiśniegi rosną, żeby wszyscy mogli je podziwiać. A jak zobaczysz, że ktoś je zrywa, niszczy, to zwróć uwagę. Przebiśniegi możesz mieć w swoim ogródku. Możesz je zasiać. Tylko pamiętaj, że z nasion przebiśniegi kwitną dopiero po 6 latach. Pierwszy raz zakwitają dopiero po 6 latach od wykiełkowania, więc trzeba być cierpliwym. O przebiśniegach masz jeszcze jedno zadanie. W notesie znajduje się prezentacja. Po wysłuchaniu mnie teraz, po przeczytaniu rzeczy, które są w prezentacji, otwórz swój zeszyt i zapisz w zeszycie o dokładnie to. Czyli 5 ciekawostek, które zapamiętałeś, zapamiętałaś na temat przebiśniegów. Jeżeli za mało ja powiedziałam teraz, jeżeli za mało jest napisane w prezentacji, pokazane, zawsze możesz otworzyć swoją przeglądarkę internetową, wpisać przebiśniegi i wtedy wyskoczy tych ciekawostek na pewno o wiele więcej.
Trzymam kciuki. Tylko oczywiście pamiętaj, żeby zapisać wcześniej lekcja, data, temat, żeby to było w porządku wszystko zrobione. A teraz kolejna roślinka. Kolejny kwiat, czyli zawilec. Zawilec to delikatnie pachnący, czysto biały kwiatek o płatkach, które od dołu są tak delikatnie owłosione, mają takie meszki, takie jedwabiste. Jak się go dotyka, to jest taki milutki od tyłu. Zawilce mają zawsze tylko jeden kwiatek. W sprzyjających warunkach kwitnące zawilce tworzą przepiękne zielono-białe dywany, liczące nawet po kilkaset okazów. Na noc kwiaty stulają się i zwisają na szypułkach. Występują najczęściej na brzegach lasów i w widnych zaroślach. Jeśli szukasz zawilców, to właśnie najlepiej tam. Przylaszczka. Ten piękny fioletowy kwiatuszek ma najbardziej charakterystyczne zimno-zielone liście wyrastające ze szczytu kłącza. Wczesną wiosną, przed rozwojem nowych liści, z kłącza wyrasta najpierw bezlistna łodyga, a na jej szczycie rozwija się jeden kwiat mający 6 działek okwiatu. Nasiona przylaszczek rozsiewają mrówki. W sprzyjających warunkach przylaszczki tworzą skupiska liczące setki okazów i podobnie jak zawilce tworzą przepiękne widowisko. Występują prawie w całej Polsce, z wyjątkiem wysoko położonych gór. I ostatnia roślina to sasanka. Na szczycie tej łodygi sasanki zakwita tylko jeden kwiatek mający 6, a czasem 8 działek okwiatu, czyli płatków. Środkową część kwiatu tworzą liczne słupki i żółto zabarwione pręciki. Liście są podzielone, każde na 3 odcinki. Występują wyłącznie w górach, głównie na piętrze halnym. I tutaj uważaj, bo sasanka jest rośliną trującą. Wiem, że w książce, tutaj w podręczniku, mamy jeszcze krokus. Krokusy omówimy sobie jutro, dlatego dzisiaj nie będę się nimi zajmowała. A teraz Przejdź do kart ćwiczeń. Dzisiaj robisz je samodzielnie, więc skup się. Przeczytaj wiersz, który masz, tak jak mówiłam, na stronie 38 i połącz liniami, chociaż nie, przepraszam, przepraszam, przepraszam. W podręczniku, w kartach ćwiczeń jest napisane: pokoloruj odpowiednią kredką, czyli wykonaj zgodnie z poleceniem, bo pracujesz w domu. Pokoloruj odpowiednią kredką ramki z pasującymi do siebie fragmentami zdań z wiersza Wiosna. Podręcznik, strona 38. I to jest ten wiersz, który tu powinien być, ale go nie mam, ale ty go masz. Taka dygresja. Wracamy. Następnie przeczytaj 3 pary rymujących się wyrazów i je zapisz. Rymujące się wyrazy, na przykład mama, dama, tata, brata, Kacperek, rowerek, Karolina, dziewczyna, Julka, kulka, Alicja, delicja i tak dalej. Zapisujesz tutaj pary, które znajdziesz. Zapisujesz tu, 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 w liniaturce pary wyrazów, które znajdziesz w wierszu. Rymujące się pary wyrazów. Ja nie będę Ci podpowiadać, jakie to są. Dałam przykłady, których w wierszu nie znajdziesz, na przykład Alicji Delicji, ale na przykład znajdziesz coś innego. W razie problemów, na kłopoty, pani Ewelina, konsultacje, godzina, tradycyjnie nie pamiętam która, ale w kalendarzu wszystko jest. Kropeczki, tej tu pod spodem, nie robisz, czyli nie zapisujesz tych wyrazów w zeszycie, tak? W zeszycie masz inne zadanie. Drugie zadanie również związane jest z wierszem Wiosna pani Barbary Lewandowskiej. Wybierasz z wiersza po dwa rzeczowniki, czyli nazwy rzeczy, roślin, ludzi, zwierząt. Kto, co. Czasowniki, czynności. Co robi, co robią, co robili, co się z nim dzieje. I przymiotniki. Jaki, jaka, jakie. Więcej nie podpowiadam. Zadanie trzecie. Znów pokoloruj na żółto okienko z nazwą miesiąca i numerem dnia, w którym zaczyna się kalendarzowa wiosna. Jeżeli masz z tym problem, nie pamiętasz, kiedy się zaczyna kalendarzowa wiosna, sprawdź.
W podręczniku. Albo pojawiło się to na lekcji wczoraj. Napisz odpowiedź na pytanie, kiedy zaczyna się kalendarzowa wiosna i zrób to pełnym zdaniem, żeby mi tutaj nie było tylko samej daty, ale pięknie zbudowane zdanie, zaczęte wielką literą i zakończone kropką. Zadanie czwarte. Podpisz zdjęcia nazwami wiosennych kwiatów i zwracaj uwagę na prawidłową pisownię. Jak masz problem, to te kwiaty są zapisane tu albo w Twoim słowniku ortograficznym. Jeżeli nie wiesz, jak napisać krokus, czy tam jest U otwarte, U zamknięte, RZ, rzecz z kropką, czy jakaś inna tam trudność, no to sięgnij po słownik ortograficzny. Ale chyba szybciej będzie pościągać z podręcznika. No to teraz jeszcze praca samodzielna w zeszycie. Co masz zrobić w zeszycie? I to by było na tyle, jeśli chodzi o pracę samodzielną. Na połączenie online dzisiaj te dwie strony przygotowane, tylko bardzo proszę, nie rób ich wcześniej, bo wczoraj widziałam, jak niektórzy już mieli porobione wszystko i tak naprawdę nudzili się na połączeniu online, nie pracowali wspólnie, nie pracowali z nami. Nie ma to najmniejszego sensu. Jeżeli coś robimy na połączeniu online, to po prostu zostaw to i zrobimy na połączeniu online. Koniec, kropka. Przygotuj sobie książkę do matmy, strony widzisz, przygotuj sobie również zeszyt do matmy oraz podręcznik. W podręczniku są też z tyłu zadania matematyczne. O, różne, różniaste. Więc ja sobie na jutro wybiorę jakieś zadania i na pewno coś jutro jeszcze zrobimy z podręcznika. Także zapraszam. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. W piątek, piąteczek. Pa, pa!